Dzieje apostolskie pokazują nam, jak Jezus wchodzi w życie człowieka. Każdy ma swoją drogę, każdy idzie swoją drogą, ale także i Jezus na tych naszych drogach chce się z nami spotkać. Inaczej to uczynił w stosunku do Szawła. Tam pod Damaszkiem Szaweł został oświecony. Ale jest tam jeszcze jedna postać, uczeń Ananiasz. I również on spotkał Pana, Pana, który każe mu iść do Szawła, każe mu iść do tego, o którym wszyscy słyszeli, że zieje nienawiścią do chrześcijan. Pan Jezus w różny sposób chce nas spotkać na naszych drogach i różne zadania nam chce dawać. A dzisiejsza Ewangelia, gdzie Jezus powtarza bardzo często, szczególnie w tych fragmentach, które czytamy w ostatnich, w ostatnich dniach, że On jest chlebem, chlebem, który trzeba spożywać. I chciał, jak gdyby Chrystus, który jest tym chlebem, chciał prowadzić ten tłum, który szedł za Nim, aby oni szukali tego chleba, aby szukali tego chleba, który nie niszczeje, aby szukali tego chleba, który daje życie wieczne, który się nie kończy. I wiemy, że tłum nie przyjął tego. Żydzi nie zrozumieli tego. Kłócili się między sobą. Traktowali to wszystko bardzo dosłownie, bardzo realistycznie. Warto mieć w świadomości, że u świętego Jana ciało i krew to jest jak gdyby zastąpienie metafory chleba. Spożywać, jeść, pić, to znaczy wierzyć. A wierzyć w Jezusa to też spożywać i jeść Jego ciało i pić Jego krew. Spożywanie Syna Człowieczego to przede wszystkim jest przyswajanie sobie tego Syna we własnym życiu. To jest życie z Nim, to jest zjednoczenie z Nim. Na czym polega w ogóle funkcja jedzenia, spożywania? Właśnie na tym, że pewne rzeczy przyjmujemy, wkładamy je do naszych ust, do naszego wnętrza, a to wszystko staje się asymilowane przez nasz organizm, przez nasze ciało. To daje nam siły i życie. Nie przypadkiem mówi się, szczególnie w naszych czasach, że człowiek staje się tym, co spożywa.
Bardzo uważamy na to, co jemy, jak jemy, co chcemy przez to osiągnąć. Jest też znane powiedzenie, czyj chleb jem, tego pieśń śpiewam. Czym się karmię, takim się staję. Wtedy się upodabniam do tego, co spożywam, co jem. To karmienie może być w różnych wymiarach. Jezus, Syn Boży, przyszedł na świat po to, żeby dać nam życie. Dla nas tym życiem, dla ludzi, którzy są uczniami Jezusa Chrystusa, jest Eucharystia. Jest ten chleb, który, którego przyjmujemy. Jest ta krew, która nas oczyszcza, obmywa, która daje nam siłę na nasze codzienne życie. Ciekawa rzecz, że Pan Jezus mówi, że ten chleb, ten pokarm, to picie Jego krwi ma nam dawać życie teraz, kiedy wędrujemy na ziemi, a w przyszłości zmartwychwstanie. Czyli to życie, ono ma być w nas teraz, dziś. To jest takie niezwykle ważne. I ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Jezus mówi, kto trwa we mnie. Co to znaczy trwać? Od mądrych ludzi wyczytałem, że to słowo trwać w języku greckim zawiera w sobie także pojęcie mieszkania. Czyli trwać to mieszkać razem, to być razem, to być we wspólnocie. To można by powiedzieć inaczej, uczynić siebie Jego domem. Jego domem. On we mnie mieszka, ja zamieszkuję w Nim. Jesteśmy ze sobą zjednoczeni. Dlatego tak ważne jest, aby przeżywanie Eucharystii, aby sprawowanie Eucharystii dla każdego z nas zawsze było bardzo świadome, żebyśmy starali się rozumieć, co się tu wydarza, co to jest, z kim się spotykamy, w jaki sposób Jezus żyje we mnie, jak ja to przeżywam na co dzień. Amen.